Sobą Wasyl Hałycz. Tylko jeden bój Denis Załęcki to na pewno duży, spory handicap na korzyść Denisa Bad Boya Załęckiego.
I rozpoczyna z normalnej pozycji, tak jak wcześniej Bad Boy.
Ale idzie, idzie do przodu samotny wilk, jak określany jest Wasyl Hałycz. On na pewno tu nie złoży broni i pokazywał to w dotychczasowych pojedynkach, a stoczył ich już cztery podczas gal Gromda. Za każdym razem wnosił kupę serca i wiele charakteru do tego małego ringu. Na wstecznym biegu stara się szukać kontry lewym sierpowym na odejściu Denis Załęcki.
dwudziestosiedmioletni Wasyl, dwudziestotrzyletni Denis. Wasyl Ukrainiec od sześciu lat mieszkający w Polsce, w Łodzi. Był mistrzem Ukrainy juniorów w boksie, a później mistrzem seniorów Ukrainy w kickboxingu, w formule full contact. Denis z kolei był mistrzem Litwy w boksie, ale jak twierdzi jego bazową dyscypliną jest K jeden.
Denis, mam wrażenie, bardzo taktycznie, strategicznie podszedł do tego pojedynku. Chce troszeczkę nam tu podmęczyć Wasyla Hałycza, który już odczuwa trudy tej rywalizacji. Dwa trudne pojedynki. Ależ teraz złapał!
No, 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 no.
Złapał Wasyl Hałycz swojego rywala. Jest pierwsze liczenie. Denis mogą tyle ważyć, ale przede wszystkim są bardzo szybkie.
dwadzieścia sekund.
I kolejny lewy prosty.
Lewy prosty. Po lewym prostym. Proszę, pada na deski, co się dzieje. No i teraz ta odwrotna pozycja. Teraz y, mówiło się sporo o kontuzjowanej ręce Denisa. Trzeci raz na deskach, trzeci raz liczony.
Wasyl Hałycz nakręcony kolejnymi knockdownami, rusza do przodu i ten lewy prosty, który już dwukrotnie posłał na deski przeciwnika, cały czas pracuje aktywnie.
To będzie... Tu się chyba nic więcej nie wydarzy. Teraz w mocnym klinczu Denis Bad Boy Załęcki.
Podpowiada trener Zaborowskich Wasylowi Hałyczowi. Kolejne ciosy dochodzą do głowy Denisa Załęckiego. Czy będzie jeszcze dalej rywalizował tę walkę? Mam wrażenie, że czeka tylko, tak jest, czeka tylko na pomoc.
To już nie ma sensu, to nie ma sensu, tak jest.